Cześć, cześć, witam Was w moim kolejnym vlogu. Chociaż jestem na statywie i mogę sobie chwilę pogadać. Jestem tutaj przy komodzie i tak w ostatnim vlogu wypowiedziałam imię mojego dziecka. Dla mojego drugiego dziecka, czyli imię Alex. I pytałyście, czy to się wygadałam i tak dalej, czy to było zamierzone. Tak, wygadałam się. Po prostu my już jak gdyby na co dzień używamy określenia, określając nasze dziecko, używamy tego imienia i powiem Wam, że tak po prostu to mi wyszło samo z ust i nawet później, kiedy obrabiałam ten film, nic mi, wiecie, nie zaświeciło, także spoko. Ja tylko po prostu chciałam wcześniej zrobić to na zasadzie, wiecie, przedstawić Wam moje dziecko, o tak, kiedy się już urodzi, przedstawić Wam je, jak się nazywa i tak dalej, i tak dalej, ale to nic, to nie była oczywiście tajemnica, ja nie robię z tego żadnych tajemnic. Co tam dalej? Szykuję, będę się właśnie szykowała, skończyłam teraz pranie, prasowanie, nie pranie, nie, prasowanie. Prasowanie, układanie w szafkach. Komoda się zapełnia, zapełnia, oj, zapełnia. A jeszcze wczoraj, słuchajcie, złożyłam zamówienie dodatkowe na Reserved, dlatego że na Reserved pogłębili wyprzedaże, jeszcze obniżyli ceny. No także zamówiłam jeszcze kilka rzeczy, pewnie przyjdzie już tam po weekendzie. No i co? Idę się szykować, bo zaraz skończy mój mąż pracę, przyjeżdża i jedziemy do Białogardu. Tam spędzimy trochę czasu, jedziemy właśnie do babci, jedziemy w ogóle, słuchajcie, po wózek, po fotelik, tu po przewijak, także wszystko już tutaj będzie zorganizowane. Pewnie Wam to pokażę dzisiaj we vlogu też, jak złożymy wieszak i pokażę Wam, co w ogóle przyszło akurat dzisiaj też do wózka, coś pięknego, tylko najpierw się jeszcze ogarnę teraz tutaj swoją facjatkę. Słuchajcie, ja się szykuję. W tle mój syn wariuje, ale chciałabym Wam pokazać, ostatnio w Biedronce, fajna jest ta seria w ogóle, taka morska, coś takiego i zobaczcie, taki malutki to jest puder. Mix and Fix Perfecting Powder, rozświetlający puder wykończeniowy. Ja go stosuję teraz od kilku dni i muszę powiedzieć, że bardzo ładnie wygląda, na pewno jest bardzo ładnie tak rozświetlający. Macie tutaj taką szachowniczkę. Te jaśniejsze kolorki to jest takie bardziej z drobinką, a to nie. Ja mieszam generalnie te cztery ze sobą, bo mi nie przeszkadza jakiś taki połysk pod okiem, ale wydaje mi się, że skóra wygląda przez to bardzo tak świeżo, naturalnie, mokro trochę. Jest więcej fajnych tam produktów. Nie miałam w sumie teraz czasu, żeby tam podejść. To też tak naprawdę pierwsze rzuciło mi się w oczy, bo chyba, a nie wiem, teraz nie było rozświetlaczy, były już wykupione chyba.
I bardzo ładnie pachnie. Tutaj jest napisane, że jest to pineapple sorbet. Ale czy to jest pineapple? Zapach pineapple. Słodki, na pewno owocowy, słodki jakiś taki zapach. Także zajrzyjcie sobie do szafy Bell właśnie w Biedronce, bo fajne, fajne rzeczy teraz tam są, te rozświetlacze takie. Widziałam też chyba cienie rozświetlające, ale mówię, teraz byłam w sumie wczoraj w Biedronce i kompletnie o tym w ogóle zapomniałam tam podejść. Okej, moja facjatka już ogarnięta. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ten puder wykończeniowy pod oczami. No naprawdę. Słuchajcie, 10 zł Bell. Naprawdę, wow. Tak pięknie odbija światło. Skóra jest taka... <laughs> Nie wiem, co to oznacza, ale taka jest. Pokażę Wam teraz ten przepiękny gadżecik do wózeczka, który pewnie jeszcze dzisiaj przyczepię i jak złożę wózek, to też Wam pokażę. To jest taka zawieszka. Widzę, to się robi teraz coraz bardziej popularne. Takie, widzicie, zawieszki właśnie do wózeczka na takiej dużej agrafce. No i wiecie, zawieszek jest tutaj mnóstwo. Tu można sobie przeróżne rzeczy zawiesić. Ja tutaj mam taką dwójkę bawiących się dzieci, czarną wstążeczkę, biały low, smoczek złoty jest przesłodki, te stópki tutaj, czarne serduszko, no i przepiękny łapacz snów, biała kokardka. Mi po prostu zależało na takich kolorach, ale wy sobie kolory możecie dobrać jakiekolwiek tylko chcecie. Z różem czy z błękitem. Piękna. Pokażę Wam jeszcze ją dzisiaj na wózku. Przy okazji właśnie pokażę Wam, co mam na ustach, bo na ustach mam tak, to mam jako top. Bardzo lubię w ogóle ten błyszczyk Vibo Spicy, jest świetny. A pod spodem mam błyszczyk z Anastazji. I to jest, to się nazywa, najpierw sama przeczytam. Aha, Butterscotch po prostu. Nie wiem, czy tu zobaczycie, bo tu jest teraz takie dziwne światło, przez to, że mam te lampy. Czyli ten, a ten ma pewnie numerek, bo oni często mają numerki, po prostu dziesiątka. O, ten jest dziesiątka, taki przepiękny z drobinkami. Pod spodem mam ten butterscotch i takie mamy glass lips. I ten błyszczyk dużo daje właśnie takiego efektu glass lips. Dobra, lecę teraz wypić jeszcze szybką kawkę, dlatego że jeszcze dzisiaj nie piłam. No i ogarniam młodego i jedziemy. Jesteśmy już tutaj u babci. Słuchajcie, nagrywam, oczywiście nie wzięłam aparatu, standardowo zapomniałam. Nic dziwnego, ale co chciałam powiedzieć, to mam nadzieję, że to wideo mi się wgra. Mam tak generalnie, że te dłuższe filmiki, które tu nagrywam na telefonie, się nie znaczy wgrywają, ale nie ma obrazu, jest sam dźwięk z tego telefonu, chociaż ja zmieniłam tutaj ten format naprawdę.
A jak są takie krótsze, no to okej, no to jeszcze jest w miarę okej. Ja sobie teraz odpoczywam. Byliśmy na pizzy, na obiedzie. Napajam się wodą. Odpoczywam sobie. Chłopaki poszli na dwór popuszczać bańki z babcią. No i co? Jeszcze chwilkę posiedzimy, bo jesteśmy ponajadani i tak dalej. I tutaj zobaczcie. Ja wam tutaj pokazywałam już, ale tutaj jest właśnie wózek, nasz fotelik w kartonach i przewijak, dlatego że ja kupowałam to wszystko po prostu razem i dlatego tutaj to jest. I zabierzemy tylko z wózka stelaż i gondolkę, a tą spacerówkę, czyli tą górę właściwie od spacerówki jeszcze zostawimy, bo ja w ogóle to powiem wam szczerze, że chyba z tej spacerówki nie będę korzystała, tylko później jak już skończymy z gondolą, to po prostu sprzedam od razu cały zestaw, czyli nową spacerówkę i tylko gondola będzie używana. A fotelik to jeszcze nie wiem, zobaczymy. No to do później. Odezwę się już chyba z domu, bo tu pewnie trochę posiedzimy. Także do później. Zobaczcie, tak wygląda przewijak, jest trochę duży. Ja wybierałam taki wzór, żeby właśnie dobrać jak gdyby tutaj do sypialni. Tutaj też są fioletowe kwiaty, żeby tutaj to pasowało. To wszystko będzie, widzicie, to jest ta kolekcja Flora Fauna też od Ceby. To tutaj nie będzie stało. Ja tutaj będę tą wymieniała szafeczkę i wtedy te rzeczy będą stały po prostu tutaj. Chyba właśnie zaraz pójdę, usiądę i poszukam takiej komody. Najbardziej chciałabym w takim po prostu stylu, tylko taką wyższą, a węższą. No i jestem, słuchajcie dziewczyny. Miałam robić coś innego, ale włączył mi się chyba już ten syndrom, to znaczy już mi się w sumie wcześniej włączył syndrom wicia gniazda i po prostu musiałam już tutaj wszystko tak zorganizować, a jak być powinno, czyli poprzestawiać tutaj półki przy toaletce, zrobić miejsce właśnie na pampersy i tak dalej. Także przy okazji musiałam przesortować właśnie moje szafki, półki. Miałam iść <laughs> zamawiać tą komodę, ale nie wiem jednak, czy ją na razie będę zamawiała, bo w sumie ta już w sumie ledwo zipie, ale daję radę. Teraz słuchajcie, zobaczcie, co robię. Odpakowuję mój tort z pampersów i właśnie układam je na półkę z pampersami. Tutaj mam dwójeczki, też są malutkie. I te dada już też mają ten wskaźnik napełnienia pampersa. Jeszcze jak oczywiście przy Alanku nawet te piątki czy coś też takich rzeczy nie było. Bo to chyba tylko przy tych małych pampersach w ogóle jest.
Także pozdrawiam w ogóle Marikę, bo to chyba Marika robiła ten tort. Na pewno się bardzo dużo napracowała. A ja teraz go rozbieram. No ale cóż. No. To tyle jest w ogóle już godzina gdzieś, nie wiem, z 22 właśnie. Alanek już śpi. A ja siedzę tutaj, wszystko układam. Zaraz już będzie w sumie wszystko skończone. Już mam pościągane tutaj te dodatki, które miałam. Plakaty, bo to już teraz jakoś tak nie pasuje. Jak gdyby zlikwidowałam trochę tą stronę beauty tutaj. Jest tylko po prostu moja toaletka i kącik malucha. To tyle, co chciałam Wam chyba powiedzieć. Będę się jeszcze zastanawiała w ciągu kilku ostatnich dni, czy zamówić tutaj tą komodę, czy ją nie zamówić. Wiadomo, przydałaby się nowa, ale teraz jest tyle, wiecie, ważniejszych wydatków, że naprawdę wózka na razie nie będę składała, dlatego że stwierdziliśmy, że mniej miejsca zajmie nam jeszcze teraz jako złożony. Nasz wózek, tak jak Wam mówiłam, jest mały, w ogóle też bardzo lekki. I po złożeniu w ogóle ten stelaż i tak dalej, to wszystko zajmuje mało miejsca i ta gondolka jest też taka nieduża. Dlatego, że wiecie, no gondolka tylko tak na pół roku, to ja nie potrzebuję takiej wielkiej taszczyć tutaj na górę, czy nawet jak my trzymamy w samochodzie, to też wiecie, po co to zajmuje tylko pół bagażnika. Także na razie mamy wózek schowany, zmieścił nam się dobrze w garderobie razem z fotelikiem. No i co, taki wieczór, zaraz tutaj w sumie skończę. Już tu jestem pewnie z ponad godzinkę. Skończę tutaj. Trzeba będzie iść się myć i coś może poogląda się w telewizji, jak będzie. Bo ogólnie to jest tutaj bardzo słabo z repertuarem na wakacje, naprawdę. To później. Na razie zakończone takie przemeblowanko. Nie wiem, czy jeszcze docelowo, jak gdyby tak zostanie, zobaczymy. Na razie jest tak.